Już szesnastego maja w Katowicach wystartuje kolejna odsłona Street Art Festiwalu. Jak obiecują organizatorzy, tegoroczna edycja będzie najbardziej eksperymentalna ze wszystkich.
Bardzo lubię, jak ktoś chwyta mnie za słowa. Tak, rzeczywiście najbardziej eksperymentalny, ale to nie był szatański plan. Nie zaplanowaliśmy, raczej obserwowaliśmy, jak jesteśmy odbierani w środowisku, jak jesteśmy odbierani w mieście.
W ramach imprezy w Katowicach, Chorzowie oraz Piekarach Śląskich powstanie kilkanaście murali oraz instalacji artystycznych stworzonych przy udziale artystów z Hiszpanii, Niemiec, Włoch, U S A i Polski.
This is a mural I'm painting right now. It's about um, power and submission. It's about violence. It's about um, uh, the struggle for domination over other people and, um, and uh, the way that um, people act in the world, I guess, today, you know. Meant to be bold and um, confrontational and to kind of make one kind of think about their own role in the world, I think.
Staramy się w delikatny sposób zaznaczać obecność artysty, dając mu jednocześnie pełną swobodę i wolność. To jest to, o czym mówiłem na konferencji prasowej, że to jedno z niewielu przedsięwzięć, które nie jest elementem P R-u miasta.
Podczas imprezy Sasza Kurmas z Kijowa stworzy mural odnoszący się do aktualnych wydarzeń na Ukrainie. Dodatkowo na wszystkich sympatyków sztuki ulicznej czekać będą także wystawy, warsztaty, koncerty oraz debaty.
Debata do, dotykająca problemu, bo to jest problem na pewno niedostrzegania street artu przez krytykę sztuki współczesnej, przez krytykę sztuki aktualnej.
Szczegółowy program wszystkich atrakcji w ramach festiwalu dostępny jest na stronie w w w kropka katowice street art festival kropka p l. Organizatorem wydarzenia jest Miasto Ogrodów Katowice.
Bardzo dziękuję za przyjście. Jest z nami dyrektor Instytucji Kultury Katowice.